Cześć. <clears throat> Dzisiaj mam taką refleksję zaczerpniętą z filozofii taoistycznej. Otóż ta refleksja to przekonanie, które mam i które nie jest prawdziwe, ale jest bardzo użyteczne. A użyteczność jest miarą wartości dla mnie. Brzmi: każdy człowiek, którego spotykasz na swojej drodze, jest albo twoim przyjacielem, albo twoim nauczycielem. Czyli albo coś ci da, albo coś od niego dostaniesz, albo czegoś się możesz od niego nauczyć. Dotyczy to wszystkich ludzi. Ja sobie tą myśl u, uogólniłem do, do wszystkiego, co się przydarza. Wszystko, co się nam przydarza, każde doświadczenie może być albo potencjalnie dobre, możesz coś dostać, może, może się przerodzić w coś dobrego, nawet złe doświadczenia, albo możesz się czegoś nowego nauczyć. I jestem przekonany, że każdy z Was, czy każde z Was właściwie, miało takie doświadczenie, które wyglądało na bardzo niefajne, było przykre, było nieprzyjemne, a później się okazało, że na koniec dnia bardzo dobrze, że tak się wydarzyło. Jestem przekonany, że macie takie doświadczenie. I teraz w sytuacji, którą mamy, czyli w sytuacji epidemii, w sytuacji tych wszystkich zakazów, izolacji i tak dalej, mam taką myśl, bo kilka rzeczy dobrych się wydarzyło już. Co mam na myśli, jeżeli chodzi o dobre sytuacje? Na przykład czas trochę zwolnił. Większość ludzi trochę się zatrzymała albo zwolniła swój bieg, taki bezmyślny bieg z dnia na dzień. Czas płynie wolniej jakby. Po drugie, zaczęliśmy doceniać relacje. Nie wiem, czy już do ciebie to dotarło, ale relacje okazują się ważniejsze niż, niż nam się wydawało wcześniej. Jeżeli nie dotarło jeszcze, to dotrze. Czyli zmienia się trochę system wartości. I trzecia taka rzecz, która przyszła mi do głowy, z którą zauważyłem, że jest dobra i wynikająca z tej sytuacji, to jest taka sprawa, że nie wiem, czy już dostrzegasz, jak dużo różnych rzeczy i spraw jest niepotrzebnych. Jak bez ilu rzeczy możesz się spokojnie obejść oraz ile niepotrzebnych zupełnie nikomu rzeczy robiłeś czy robiłaś w przeszłości. I mam tak generalnie, mimo, mimo tego, że za oknem u mnie pada, jest ponuro bardzo, jest w ogóle zimno i mamy epidemię, mam taki dobry nastrój w związku z tym. I mam dla ciebie propozycję na dzisiaj.
Zastanów się, pomyśl sobie, co dobrego dla ciebie już się wydarzyło w związku z sytuacją epidemii i izolacji, albo co mo- może się jeszcze wydarzyć. Pomyśl o tym pozytywnie. Czego, co mogę dostać nowego dla siebie, do swojego życia, albo czego mogę się nauczyć w tej sytuacji. I z taką myślą Was dzisiaj zostawiam. Pamiętajcie, że dzisiaj o dwudziestej jest webinarium Emocje w czasie, w czasie zarazy. Zapraszam. Na pewno sobie znajdziecie wydarzenie. Trzymajcie się, dobrego dnia i jeszcze raz. Czego się mogę nauczyć, co mogę dostać? Co dobrego niesie mi ta sytuacja? Zarażaj spokojem. Trzymaj się.